W Komendzie Głównej Państwowej Straży Pożarnej prowadzimy warsztaty dla dowódców grup poszukiwawczo-ratowniczych z zakresu koordynacji działań ratowniczych podczas działań międzynarodowych. W trakcie tego kursu, tego szkolenia zdobywamy umiejętności, które mają poprawić umiejętność koordynacji wielu grup poszukiwawczo-ratowniczych właśnie w takich zdarzeniach, jakie ostatnio miały miejsce między innymi w Turcji, tak by jak najefektywniej udzielać pomocy osobom poszkodowanym, tak by do jak największej ilości osób dotrzeć i jak najlepiej wykorzystać zasoby ratownicze, które przybędą na miejscu w takiej sytuacji.